Witajcie, dzisiaj kolejna książka polecajka. Są to Atomowe nawyki Jamesa Cleara. Jest to inspirująca książka, która ma na celu pomóc czytelnikom wprowadzić zmiany w swoim życiu poprzez rozwijanie mocnych nawyków. Książka koncentruje się na tym, że to właśnie drobne, regularne czynności mają ogromne znaczenie dla osiągnięcia sukcesu i realizacji celów. Autor twierdzi, że kluczowym elementem procesu zmiany są właśnie nawyki i że warto inwestować wysiłek w wypracowanie pożądanych nawyków. Podaje liczne przykłady i strategie, które pomogą czytelnikowi w kształtowaniu tych nowych nawyków oraz pozbyciu się tych szkodliwych. W książce znajdują się również naukowe wyjaśnienia, które tłumaczą, dlaczego niektóre nawyki są trudniejsze do złamania niż inne. Skupia się ona również na treści identyfikacji i wykorzystania mikronawyków, czyli takich małych czynności, które są powtarzane i przez to powtarzanie stają się właśnie nawykami. Autor podkreśla, że małe, regularne kroki prowadzą do osiągnięcia większych celów oraz do tworzenia pozytywnego nastawienia i pozytywnego wzmocnienia. Skupiając się na podstawowych zasadach, wartościach, autor niesie czytelnikowi nadzieję na wprowadzenie długotrwałych zmian w swoim życiu właśnie poprzez stosowanie tych nawyków. Jest to taki, można powiedzieć, jest to taki przewodnik, który dostarcza narzędzi potrzebnych do wprowadzenia i utrzymania korzystnych nawyków. Książkę mam od niedawna, także książka jest dopiero raz przeczytana i, i, no i jeszcze nie zdążyłam porobić wklejek. Ale myślę, że będę do niej jeszcze niejednokrotnie wracać.